Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. To jest w sumie drugi odcinek ze serwera SkyTech, więc w dzisiejszym odcinku bez zbędnego przeciągania, co będę robić? No ogólnie poza odcinkiem, no wiadomo, na live, z tego co widzieliście, to zrobiłem piecyk z Tinkersa, tamten, jak i również złoty piecyk. No i w międzyczasie przed chwilą jeszcze trochę porobiłem tutaj sitka, no i porobiłem tutaj miejsce do gromadzenia surowców, żeby po prostu się nie męczyć przekładaniem, tylko kliknąć na Drawer Controller. To jest naprawdę prosta rzecz do skraftowania, wymaga jedynie diamentu. No i to jest tak naprawdę wszystko. Więc aktualnie co ja robię? Aktualnie robię farmę drzew, żeby wykonać energię. Więc jak widzicie, aktualnie craftuję to coś, czyli farmę drzewa. To się tak nazywa, nie? Więc ja się nie będę wnikał w to, więc aktualnie to sobie skraftuję. Właściwie to nie skraftuję, tylko zbuduję, tak miałem powiedzieć. Więc mniej więcej to powinno iść w tym momencie. Właściwie to nie mam pojęcia jak konkretnie. Bo teraz tak, jak to jest zaprezentowane? No, gdzie ja teraz położyłem w tym momencie mój kontroler? Tu jest, dobra. No teraz tak, no wiadomo, invalid structure, mniejsza z tym. Dobra, dół jest 5 na 5 z tego. Następnie leci to, to, to oraz to. Dobra, to. Następnie leci to. Dupa, nie to, tylko to. No. Z tego co było widać, to było po prostu zielone rzeczy. Więc tak. To, to, to oraz to. A to też idzie. Tak więc w końcu udało mi się rozplanować, dlaczego to nie działa. No po prostu musicie zrobić dokładnie tak, jak macie w opisie. Czyli w skrócie to drzewko również musi być. No i zapomniałem o tych brickach, ale slabach, nie? No tutaj widać. No. I jeden dirt na środku dajecie i to wam działa, ale to nie jest wszystko, bo jeszcze jest potrzebna jedna rzecz. No w sumie to kilka rzeczy. W tym momencie już craftuję je. Więc teraz tak. Żeby to jakoś sensownie nawet wyglądało, to by się zrobiło coś takiego. Dobra, coś takiego ja bym udzielał. Pewnie jesteście ciekawi, co takiego ja w tym momencie działam. Mianowicie w tym momencie tworzę sobie ten, jak to się nazywa?
Nieskończone źródełko wody, ale pewnie część z was się zapyta, po kiego kija mi to potrzebne. Odpowiedź brzmi: sam nie wiem, aczkolwiek się domyślam. Nie no, tak na poważnie to wiem, o co chodzi. No po prostu jest potrzebne do działania woda oraz saplingi. No sama nazwa wskazuje, no. A do tego jeszcze można się domyślić po tym, że ja jestem debilem, przecież to nie jest Minecraft 1.8, że... Noż kurwa, ja to postawię dzisiaj. No, że po prostu mamy fluid input, nie z tamtej strony. No to jest dosyć logiczne, że skoro jest fluid input, no to jest potrzebny również woda do działania, nie? Andrzeju, nie denerwuj się. To wszystko było zaplanowane. Jak ja nienawidzę tego nowego Minecrafta. No, w końcu to położyłem. Dobra. To mamy włożone, więc woda jest włożona. Tego nam nie pokażę, aczkolwiek... No, więc w końcu działa to, jak widzicie. Mamy status progress, no i w tym momencie mamy tak. Item output port oraz item output port z tej strony, a z tej strony mamy rzecz jasna input. I co należy w tym momencie zrobić? No wiadomo, input dajemy sobie sadzonki, a z prawej strony wyjście, no to wiadomo, że tam będzie po prostu, no logiczne, że wyjście, nie? No i w ten sposób zrobiliśmy automatyczną fabrykę drewna. No właściwie na ten moment to jest taka półautomatyczna, bo jednak sadzonki będę musiał wkładać na ten moment ręcznie, ale to jest szczerze najmniejszy problem. No co się tu od Janie Pawła, to ja nie mam bladego pojęcia. Więc w tym miejscu... Aha, coś takiego. No i dobra, czyli tak i siak trzeba hoppery położyć. No nie, hopperów to ja zbytnio nie położę. No teraz się zastanawiam, w jaki sposób mogę przetransportować itemki. Nie wiem, item translocator bądź cokolwiek. No coś takiego raczej na starcie nie będzie dostępne. Więc raczej sądzę, że... Tak. Nie ma właściwie nic, co by mi mogło w tym momencie posłużyć. Więc raczej na ten moment ja to będę ręcznie wyciągać, a później najwyżej będę to jakoś automatyzował i tyle w temacie, nie? Widzicie, to wszystko tutaj działa fajnie, więc w miarę nawet sensownym tempie wam powiem szczerze, trzy klocki drewna z jednego procesu działania i Czyli jest dobrze. No to nawet by pasowało, bo nie, to nie pasuje, ale dobra, to działa. I to jest najważniejsza rzecz. To działa. Więc dobra. Tą sprawę mamy z głowy. W tym momencie jeszcze co ja bym miał w planie. Ogólnie z questów w dalszym ciągu zbytnio nic nie ruszę, dlatego że bym potrzebował po pierwsze dużo diamentów na wykonanie tego questa i później mob grinder. Mob grinder bym zrobił, aczkolwiek nie wiem, czy za to się zabierać w tym momencie. Tak. No, skraftowałbym po prostu w tym momencie Tinker's Anvil, bo jestem ciekaw, co to jest, nie? No, więc dajcie mi dosłownie sekundę. No, więc teraz tak, ten pomysł z tankiem dosyć szybko przeszedł do historii, dlatego że Cobblestone Generator ma tylko i wyłącznie wyjście od góry. Tak, wiem, to jest mindfuck i jak nie wiem co. Ale niestety taka jest prawda, że jedynie co ma wyjście, to ma od góry, więc na razie to się mogę z pełną automatyzacją pożegnać, dopóki jakichś translocatorów bądź czegokolwiek właściwie nie zdobędę. No, więc aktualnie będę robić jeszcze barrela, żeby... Znaczy się nie barrela, tylko chodziło o tanka, no. No ogólnie farma drewna dosyć dobrze się spisuje na ten moment, bo już sprawdzałem ją parę razy, więc ona działa bez problemu większego. No więc ogólnie pomysł z automatyczną farmą kobla legł w marzeniach. Z tego też powodu, że problem się pojawił taki, że output kobla jedynie jest z góry, a z dołu nie jest, ani z tyłu, ani z lewej, ani z prawej. Tak, to jest naprawdę głupia rzecz, ale niestety no nic więcej z tym aktualnie nie zdziełam. Dlatego po prostu zrobiłem sobie aktualnie tanka. Jak widzicie, tym sposobem mamy już no dosyć sporego tanka konkretnie z lawą. Więc teraz tak, nie wiem, jeszcze może na koniec odcinka stworzę sobie fluid pipe, żeby po prostu lawa cały czas tam była. To nie jest droga rzecz, to tak naprawdę jedynie wymaga wiaderek. I ja bym raczej sobie to skraftował. W sumie to dwa wiaderka mam, to tak naprawdę bez problemu większego, jedynie spadnąć, nie? Nie, już naprawdę mi te mody ryją banie, bo tu już jest tyle rzeczy pozmieniane, że zastanawiam się, co tu właściwie nie jest zmienione, nie? To jest lepsze pytanie, co nie jest zmienione? Tak. Więc...
Więc jestem kurwa debilem. Dobra, nie pytajcie się, co ja aktualnie zrobiłem. Absolutnie się nie pytajcie mnie. To nie to. Miałem skraftować konkretnie co innego. Tak jak mówię, ja dzisiaj już powoli też odpływam kompletnie. Chodziło mi o to. I to ja miałem włożyć tutaj i zalać molten ironem, no. W ten sposób powstaje wiaderko. Tak. No i w końcu zrobiłem to, co chciałem. To wymaga żelaznego, tak, żelaznego, dobra. Drugie niech się też tworzy, to już będzie na zapas. No. Dobra, więc to już mamy i mogę sobie jedynie wziąć szkło i roztrzaskać o nie łeb, ale mniejsza z tym. No i mamy skraftowaną większą ilość rurek. Nie pytajcie się, w jaki sposób to wymawiam. No i mamy automatyczne podawanie lawy w to miejsce i mamy cały czas full będzie. Więc jest gitara. No ja tylko tutaj powkładam jeszcze, no tak, 3 staki wystarczą na spokojnie, bo ja i tak trochę tylko przepalam. No nie chodziło, że ciasno tutaj to położyć, tylko w to miejsce, więc tak naprawdę w tym odcinku to by już było wszystko. Będziemy się widzieli w następnym odcinku, w którym już mam zamiar, no bo za odcinkiem jeszcze coś tam zrobię, ale jeszcze mam ogólnie zamiar parę rzeczy zrobić, no w sumie to dosyć dużo, nie? No widzicie, tutaj już mamy praktycznie stack uzbierany, więc dosyć pokaźna ilość. Ja jestem ogólnie ciekaw jednej rzeczy. Ja bym tylko na koniec zrobił jedną rzecz, gdyż jestem ciekaw, co się stanie, jeśli położę sobie barrela z tyłu. Czy to zadziała jako output, bądź nie. Bo jeśli by to zadziałało, to by było nawet spoko. Nie musiałbym podchodzić tyle razy tutaj, nie? I w tym momencie moment prawdy zaraz będzie. Już powinien być ten moment prawdy. Aczkolwiek widzę, że raczej nic z tego. No i właśnie nic z tego, więc dobra, ten pomysł poległ w gruzach, więc mniejsza z tym. Więc dzięki za oglądanie wam. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.